Witam Was w kolejnym odcinku z serii 3099 lat. I wiecie, wojen i tych rzeczy, ale tym razem w części drugiej. Oczywiście, zanim zacząłem odcinek, to jeszcze sobie trochę tutaj dorobiłem państw, które się pojawiły tutaj. Ale oczywiście to są tylko dwa państwa, więc nie ma się co martwić, spokojnie. Nie ma tutaj Armagedonu. Chciałem trochę jeszcze, może trochę coś tam porobić, ale pomyślałem, że już nie. No i tak to wygląda. Oczywiście ci, którzy nie pamiętają albo nie oglądali tamtego odcinka, to jesteśmy w roku 2000... Nie, w roku... Tak, w roku 2099? Dobrze mówię? Czy w roku 2000? W końcu to już mi się pomieszało. Jesteśmy w roku 2099 raczej. W końcu mam to odklejone, ale w sumie tak powiem, że... <laughs> Dobra, wytrwamy do roku 2100, ale tak szczególnie... Dobra, nie, po prostu to będzie rok... Nie, powiedzmy, że ta karteczka to nie. My nie jesteśmy w roku 2099, tylko my jesteśmy w roku 2090. Po prostu. Ja zmienię tu, żeby nie było. To będzie taką, żeby jeszcze lepiej to się wpasowało. To też zrobimy taką. O, skoro tak. To mamy taki rok, 2090. Oczywiście wcześniej to tam przeliczyłem trochę, jak robiłem ten tytuł, więc no, tak się stało. Na bank musi być to dobre obliczenie, ale dobra, nieważne. Jak coś to jest India, to znowu powraca Trzecia Rzesza. <laughs> Nieważne, zacznijmy. Halo Indie, co wy tu odwalacie? Niszczymy cię. Ale nie dostaliście pozwolenia. Jak to nie dostaliśmy? No a kto wam pozwolił brać nasze tereny? Nikt, ale o to chodzi w wojnach. No, nawet bez pytania. Ani bez powiedzenia chociaż. Nic. Nawet słówka. Nawet pół słowa, nawet ćwierć słowa nie powiedzieliście. Nawet jednej, nawet pół literki.
No nie, ważne to jest, ale wiesz, co jest ważne? No co? Nie denerwuj się. Ważne jest to, żebyś mógł po prostu się zniszczyć. To znaczy przeze mnie. No i co teraz, Indie, macie no do odpowiedzi, bo jak widzicie, wasze tereny są w... nie powiem czym nawet. No, dobrze się czujemy. Tak? Tak. No to patrzcie. Na to. Raczej wy patrzcie na to, co się z wami stanie, a nie ze mną. A skąd wiesz, że z tobą coś się stanie? No przecież każdy wie, o co chodzi. No w sumie. No i co macie teraz do powiedzenia? Ciekawy jestem. Mamy to do powiedzenia, że mamy przerąbane. I tego nie mogłem się doczekać. Ej, gdzie ty się dobierasz? Pomocy! Ja ci dam pomocy. Francja! Ktoś mnie atakuje. O nie, teraz będziesz miał przerąbane. Trzecia Rzesza. Francja! Pomocy! Trzecia Rzesza przesadziła. No, czemu nie? No, gdyby działały moje bronie, to by już nie żyła dawno. Ale za to, że nie znika z mapy, to nie wiem, co mam robić. Ja nie wiem. Po prostu ja wolę uciekać. Co to ma być za taki wysoki wieżowiec? No właśnie. Od kiedy takie wysokie wieżowce istnieją? Przecież to jest wysokie jak nie wiem co. No właśnie. Trzeba to wywalić. Francja, udało mi się! Dzięki temu wieżowcowi, za to, że przewróciłam ten wieżowiec, to mi się udało zniszczyć kawałek ich terenu. Został mi ten taki... To coś i to coś.
Gratulacje! Teraz musimy zbudować taki sam. Znaczy jakby zbudujemy na trzeciej Rzeszy i wiemy już, jak atakować, co nie, Polsko? No. Tylko żeby nikt nie wiedział tego planu, bo jak ktoś się dowie, kto nie lubi nas i w ogóle chce zniszczyć nas, mamy przerąbane totalnie. To prawda. To lepiej uważać. Tu, tu, tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Wow! Polsko! Ale nie atakuj może Norwegii, bo się jeszcze wkurzy. Jasne, atakujemy Norwegię. No dobra, rób co chcesz. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Dobra, kolejne tereny przejęte. Teraz lecimy z Norwegią. Przepraszam, Francję, że trochę cię zniszczyłam. A to nic. Odbudowaliśmy to już. A to dobrze. O, Norwegia taka mała. No i o to chodziło od początku. Jasny gwint, jak to wygląda. <laughs> No i o to chodziło od początku. Dobra, co tu można dorobić? Może zobaczymy. Dobra, skoro mnie nie ma na świecie, to pora powrócić. Ale tym razem nie jako Trzecia Rzesza, żeby znowu było źle, tylko jako Niemcy. Albo nie, mam plan. Zrobimy Trzecią Rzeszę i potem, jak znowu się nie uda, albo po jakimś czasie, po prostu zmienimy na Niemcy. A i może jeszcze odrodzimy Rosję i potem znowu zaatakujemy Polskę. To będzie ide, aliko, miko, sriko, pierdiko plan. Więc. Dobra, na obecną chwilę plan się udaje. A, i w ogóle mi się przypomniało, że miałem obejrzeć tamten film, pierwsza część, <laughs> ale zapomniałem. Teraz mi się dopiero przypomniało o tym. Może sobie obejrzę te dwa filmy już pod koniec, jeśli zapamiętam. <laughs> Co jest? Budujemy! Nie, nie, nie. Myślisz, że ja się poddam?
Bć, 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 bć. Dobra, koniec tego dobrego. Polska nie istnieje, okej. Trzeba iść dalej. Trzeba odrodzić Rosję. Myślę, że damy jej te tereny. Dzięki, Trzecio Rzeszo, że mnie odrodziłaś. Nie ma za co. No to co z Polską robimy? A przecież jej nie ma, ale może coś się stanie. To w razie W mieć plan. W ogóle co się działo przez ten czas, kiedy my nie istnieliśmy? A, dużo rzeczy. Wiesz co, po prostu byśmy opowiadali to dużo, dużo tygodni, <laughs> że tak powiem. Ale powiem ci, że mamy nowy sposób. Po prostu stawiać olbrzymie wieże, wysokie i wtedy rzuca się na kraj i wtedy można to łatwo pokonać. <gasps> To jest 300 IQ. No. Dobra, no to... Dobra, to ja może Chiny poatakuję. Rób co chcesz, żyj, tylko nie atakuj mnie. Okej. Czy tak jest okej? Tak jest okej. Rosja, rób to. Dobra, mam już kawałek terenu. Dobra, zdobyłam trochę więcej terenu. Okej, dobra, lecimy dalej. Dobra, jeszcze ta wieża i myślę, że to jest tyle i można rozwalać. Okej, teraz Chiny mają przerąbane. Hehehe. I o to chodziło od zawsze. Dobra, Chiny, poddajcie się. Nigdy. Jak to nigdy? No nigdy! A nie mówiłam. O, a co to za pierdek? Rosja, dasz mi terenu? Czyś ty ocipiał? Jasne, że nie. Dobra, to ci atakuję. Zerwany sojusz, koniec sojuszu. Znaczy w sumie to nie mieliśmy, papa. Na serio lecisz klasycznym sposobem? To teraz masz za swoje. No dobra, myślę, że tyle starczy.
Okej, tyle starczy. Co to może być za nowy sposób, że tak tutaj atakują te tereny? Jak oni to robią? Czekaj, pamiętam, widziałam jakieś wieże, były takie. Czy tu widziałam takie wieże? Coś tutaj jest nie tak. To my, to my. Okej, sposób ulepszony. Tutaj są moje tereny, a tu jest najwyższa wieża na świecie. Okej. To zrzucamy. Teraz tylko te tereny przyjąć. Trochę z pistoletu też trochę się robi. No co, teraz jeszcze tutaj może te Włochy i tą Turcję. Tak, idealny pomysł. Coś są trudni do pokonania, więc idealny plan. Okej. No to co? Została nam Skandynawia, czyli że Francja, Szwecja. To jest Polska! No ta Polska, zapomniałem on ten, zapomniałem, że to nie jest Norwegia, tylko Polska. Yeah. Na serio. Tam jeszcze była Polska. Myśleliśmy, że jest niepodległa. Możemy sobie tylko porozstawiać te kartki. Ale nic nam innego nie da to. Chyba, że to. Czekaj, trzeba coś utworzyć. Coś się na pewno uda. W końcu jest rok już 2098. Za chwilę świat dobiegnie końca, niby. Powoli już tam gdzieś są jakieś mocne trzęsienia ziemi. To tam na jakichś wybrzeżach strasznie to się tam... Bo tam strasznie tam pęka ziemia. Dobra, to może jakby to połączyć. Może dajmy to tak. Dajmy to tu. Nie wiem, dajmy tu może tak.
Coś takiego może? I <laughs> nie wiem, jeszcze takie coś. Wiem, to produkuje nic, ale za chwilę coś wyprodukuje. Tu jeszcze jakieś tam panele słoneczne. Tu to. I na koniec jeszcze to. I oby wszystko się trzymało. To jest najwyższa budowla, jaka istniała w historii świata. Jest strasznie wysoka, nie powiem. No i też mocarna. Sprawdźmy, co się stanie. Świat dobiegł końca. Okej. Już tutaj już blisko są te trzęsienia ziemi i uwaga, tornado powstało jeszcze do tego? Trzęsienie ziemi. I tak nadszedł koniec świata. Więc mam nadzieję, że ta seria Wam się spodobała, że była mega fajna, kreatywna i w ogóle nie wiem, co zrobić z tymi kartkami. Więc nie wiem, możecie pisać propozycje w komentarzach, ale obstawiam, że nie da się pisać w komentarzach, jak zwykle. Nie wiem, spróbujcie ile sił w rękach, tam nogach, palcach, czymkolwiek w głowie, ile sił w wszystkim. Próbujcie pisać. Próbujcie. Więc to na tyle w tym odcinku. Pa!